Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl oraz EVRipper, Magmar, Pstryk. Cześć, witam. Od niedawna mamy nowy sposób na ładowanie samochodu elektrycznego prawie za darmo. W dzisiejszym filmie odpowiemy sobie na kilka pytań. Jak ładować za darmo elektryka w domu, nawet jeśli nie posiadamy fotowoltaiki? Dla kogo są dzisiaj taryfy dynamiczne? Co to jest rynek dnia następnego? Więc na początku musimy zacząć od rachunku za prąd. Jak to wygląda? Wygląda to dwutorowo, bo mamy tak. Mamy po pierwsze dystrybucję, czyli przesyłanie energii elektrycznej, czyli mamy tutaj, no tak w uproszczeniu, właściciela kabli, tymi kablami prąd płynie do nas i to jest jedna część rachunku. Kolejny element rachunku to jest sama sprzedaż energii elektrycznej. I tutaj możemy troszkę powalczyć, bo sprzedawcę energii elektrycznej możemy zmienić, a od niedawna na rynku mamy taką firmę jak Pstryk i ona oferuje dla indywidualnych gospodarstw domowych taryfy dynamiczne. Przy czym będę zaznaczał, chodzi o samą sprzedaż energii elektrycznej. I teraz tak, jak do tego podejść? No po pierwsze trzeba zrozumieć, na czym to wszystko polega i na czym polegają ceny dynamiczne. Te ceny są ogłaszane, na przykład dzisiaj mamy środę, to na czwartek są ogłaszane dzisiaj o 16, czyli jednego dnia po godzinie 16 już wiemy, jakie będą ceny kolejnego dnia. I tutaj na początku od razu wszystkim podpowiem, zainstalujcie sobie aplikację Pstryk, od razu w tej aplikacji na ekranie głównym będziecie widzieć te ceny i będziecie wiedzieć, o czym tu dzisiaj do Was rozmawiam. Może tak trochę pokrętnie, ale od tego trzeba zacząć, żeby się trochę z tymi cenami oswoić. Ja od kilku lat już zaglądam na tge.pl, są tam te ceny godzinowe, można sobie też tam prześledzić ceny z ostatnich 2 miesięcy, także można sobie to wszystko przeanalizować. Ja to robię od dość dawna i dlatego między innymi podjąłem współpracę z Pstryk. Dzisiaj możecie Wy też z tego skorzystać, macie tutaj kod rabatowy na minus 50 zł na pierwszy rachunek. Ale dla kogo to jest? Więc po pierwsze, żeby przejść na Pstryk, trzeba być na nowych zasadach, czyli jak ktoś ma fotowoltaikę na starych zasadach, to raczej bym się w to nie pchał, bo trzeba by było przejść na nowe zasady, a stare zasady były po prostu lepsze. Natomiast jeśli ktoś nie ma fotowoltaiki lub ma fotowoltaikę na nowych zasadach, to taki Pstryk jest na pewno godny zastanowienia się, o ile najpierw przeanalizujemy sobie, czy będziemy coś w stanie na tym ugrać. Natomiast póki co jesteśmy w okresie promocyjnym, mamy dzisiaj gwarancję ceny 50 groszy netto, to jest niecałe 62 grosze brutto. I do września mamy taką gwarancję ceny. Jeśli by nam to wszystko źle poszło, źle byśmy tego prądu używali i wyszłaby cena wyższa, to średnia ważona zostanie zrównana właśnie do tych 50 groszy netto, więc nic nie ryzykujemy. Umowę mamy na czas nieokreślony. Możemy z miesięcznym wypowiedzeniem tutaj się z Pstrykiem pożegnać, więc jakby ktoś chciał spróbować, to myślę, że to jest najlepszy czas, a do tego jeszcze do 31 maja mamy licznik Pstryk za złotówkę i w wybranych miastach jest też montaż gratis. Ewentualnie montaż jest banalnie prosty i każdy elektryk Wam to zrobi, jeśli nie jesteście w tej liście miast, które dzisiaj obsługuje Pstryk.
Także myślę, że dobry temat, żeby wejść w taryfy dynamiczne, bo po pierwsze mamy gwarancję ceny do września, po drugie mamy licznik za złotówkę, a po trzecie aplikacja Pstryk zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, bo naprawdę fajnie to działa. Sprytna aplikacja, widzimy tam swoje zużycia, widzimy tam swoje rachunki, widzimy tam ceny, jak się kształtują, no widzimy, jak to wszystko wygląda. Ale wróćmy do TGE i rynkowej ceny prądu. Jak to wygląda? Mamy tutaj coś takiego jak fixing 1, czyli pierwsza kolumna i popatrzcie, mamy dopiero połowę marca, 18 dokładnie, a już mamy w tygodniu ceny ujemne. Minus 20 groszy, minus 23 grosze, minus 17 groszy, to tu jest za megawattogodzinę, stąd w groszach, no to trzeba po prostu przesunąć przecinek o 1. Są takie możliwości, natomiast nie jest to oferta dla każdego, tylko dla tych, kto zużywa dużo energii i dla ludzi, którzy no świadomie będą z tej energii korzystać. Ewentualnie mają jakiś magazyn energii inteligentny, który są w stanie tak wysterować, żeby, wiadomo, nie zużywać energii, kiedy ona jest droga, tylko wtedy iść z magazynu, a ładować sobie choćby taki magazyn prądem tym tutaj z cen ujemnych. Także popatrzcie, są dzisiaj możliwości, jak zawsze mówiłem, elektryka kiedyś bardzo opłacało się ładować na nocnej taryfie, potem opłacało się najbardziej ładować z fotowoltaiki, bo z fotowoltaiki licząc amortyzację to wychodziło jakieś 10 groszy, a dzisiaj średniorocznie może okazać się, nie musi, ale może się okazać, że jak ktoś jest w miarę sprytny, to może wyjść, że będzie ładował takie auto dosłownie, dosłownie po kilka groszy. Spróbować warto, może się okazać, że w skali roku zaoszczędzimy dużo, dużo pieniędzy wydanych na energię elektryczną. Ale no, trzeba do tego podejść świadomie. Więc wygląda to tak, że zazwyczaj w weekendy i generalnie w okresie od marca do może października występują dość często ceny ujemne. Ostatnio w weekend było minus 43 grosze. No i tutaj oczywiście za przesył zapłacimy, no ale jak mamy na przykład jakieś G12W, to za przesył zapłacimy grosze. Trzeba też pamiętać, że 8 groszy netto, czyli tam niecałe 10 groszy brutto jest za obsługę tego całego systemu dla firmy Pstryk. Niemniej jednak jak to wszystko dodamy, przesył, te wszystkie podatki i to wszystko, to może się okazać, że zużywając energię elektryczną obniżamy sobie rachunek za prąd. Wiadomo, że trzeba na to wszystko patrzeć w skali roku. Mamy tutaj comiesięczny rachunek z Pstryka, także będziemy widzieć na bieżąco, jaka wyszła nam średnia cena kilowatogodziny, no i będziemy widzieć, czy oszczędziliśmy na tym, czy nie, a że mamy gwarancję ceny, mamy taką tarczę Pstryka, no to nic nie ryzykujemy. Także myślę, że to jest dobry moment, żeby wejść w takie taryfy dynamiczne, jak ktoś nie ma fotowoltaiki lub ma fotowoltaikę na nowych zasadach. To będę cały czas powtarzał, także to trzeba pamiętać. No i teraz tak, kiedy zdarzają się te ceny ujemne? No szczególnie jak świeci słońce lub wieje wiatr, lub jest jedno i drugie naraz. No i generalnie, choć w tygodniu też już się zdarzają, bo kilka takich sytuacji ostatnio było, to generalnie w weekendy. Także ja bym, tutaj jest moja prywatna opinia w tym momencie, poszedł w taryfę G12, żeby mieć tani przesył prądu w weekendy i w weekendy Po prostu patrzył, kiedy są tanie godziny. Zazwyczaj to jest gdzieś od godziny 10, 11 do jakiejś godziny 15, tam są nawet ujemne ceny i wtedy podpinał swoje auta do ładowania, poustawiał wszystkie tutaj sprzęty, które się da, ładował rowery, poustawiał wszystkie prania, pomógł tym pewnie żonie. No, da się ten prąd w jakiś sposób spożytkować i takie pożytkowanie prądu, gdy mamy ceny ujemne, obniża nam rachunki, a do tego nawet nie muszą być ujemne. Często ten prąd nawet w tygodniu, jak jest ładna pogoda, kształtuje się w okolicy kilku groszy. I tutaj taka moja obserwacja. Mi przez 8 miesięcy w roku udaje się ładować nasze auto elektryczne tylko ze słońca. I to są dokładnie te chwile, kiedy cena energii jest bardzo niska, bliska zeru albo nawet ujemna. Także myślę, że przez 8 miesięcy w roku, jak ktoś sporo jeździ, no to będzie w stanie to auto ładować dosłownie za grosze, a czasem nawet na takim ładowaniu zarobić. Także są kolejne możliwości. Dzisiaj dzięki firmie Pstryk, no każdy, kto ma jakiś licznik, a już najlepiej mieć dwa liczniki, ja kiedyś miałem jakiś jeszcze taki garaż, no niestety dzisiaj go nie mam, tam był drugi licznik i w tym garażu oczywiście, że przeszedłem na taryfy dynamiczne, bo mi prądu troszkę brakuje, muszę dokupować i bym sobie tam po prostu odstawiał samochód w weekendy i tam się ładował. Zastanawiam się nad takim rozwiązaniem, żeby mieć drugi licznik tu u siebie w domu, natomiast ciągle nie mam czasu się tym zająć. Jeśli ktoś ma takie rozwiązanie, to niech da znać w komentarzach, jak to zrobić, no bo wtedy można byłoby mieć fotowoltaikę na starych zasadach i drugi licznik tylko po to, żeby ściągać nadwyżki z sieci, gdy ceny są ujemne, no i tutaj mieć to ładowanie samochodu praktycznie za darmo. Także są fajne możliwości. No i tutaj zalecam po pierwsze, żeby zainstalować apkę, nie musicie mieć żadnej umowy, nie musicie być klientami Pstryk, żeby sobie zobaczyć, jak ona fajnie działa i zapoznać się z tymi cenami. A jak wygląda cała procedura? Wszystko robimy przez internet. Umowa to jest tam w trzech prostych krokach. Podpisujemy umowę przez Autenti, zamawiamy sobie licznik. Licznik będzie za złotówkę do nas przesłany lub zamontowany u nas, jeśli jesteśmy w tych miastach, które Pstryk obsługuje. No i możemy sobie już działać. Także nie wiąże się to dzisiaj z żadnymi kosztami. Wszystkie formalności, zmiany sprzedawcy prądu robi za nas Pstryk. No i będziemy wszystko sobie ładnie w aplikacji widzieć. I powiem tak, wejdźcie koniecznie też na stronę Pstryk. W porównaniu z tymi stacjonarnymi, z tymi standardowymi sprzedawcami prądu, no to to jest bardzo przejrzysta strona, macie tam wszystkie umowy. Jest to jasno, czysto i przejrzyście tam wszystko przedstawione. Tutaj jest jeszcze w warunkach umowy, że jeśli skorzystamy z tej promocji, że mamy za 1 zł ten licznik Pstryk, no to musimy minimum mieć rok, bo inaczej będziemy musieli po prostu zwrócić ten licznik, jeśli wcześniej rozwiążemy umowę. Także dla kogo ceny dynamiczne, dla kogo taryfy dynamiczne i dla kogo Pstryk? No dla kogoś, kto zużywa dużo energii elektrycznej, a w szczególności dla kogoś, kto ma auto elektryczne, no i to auto elektryczne stoi w domu w godzinach, kiedy te ceny są ujemne, czyli na przykład w weekendy. Także tutaj radzę sobie na początek, jak ktoś się nad tym zastanawia, przeanalizować, wejść sobie na TGE, zobaczyć tam ceny z ostatnich 2 miesięcy.
i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj też dodam, że najlepsze warunki na taryfy dynamiczne są wtedy, kiedy fotowoltaika w Polsce mocno pracuje, czyli zaczyna się to w marcu i kończy się pod koniec października. To są te miesiące, kiedy na pewno będzie łatwo wbić się w te ujemne ceny czy w zerowe ceny energii. Natomiast listopad, grudzień, styczeń, luty, no to tutaj możemy korzystać choćby z takich dolin cenowych, które występują w nocy, no ale tutaj cen ujemnych raczej bym się nie spodziewał, przynajmniej póki co. Jak powstanie więcej elektrowni, czy choćby jakiś atom, no to wtedy sytuacja pewnie się zmieni, natomiast na dzień dzisiejszy myślę, że to jest fajne rozwiązanie przez co najmniej 8 miesięcy w roku, a jak zawsze opowiadam, no trzeba wszystko patrzeć w skali roku i w skali roku, jak ktoś świadomie będzie z tego korzystał, a z tego się łatwo świadomie korzystał, mamy aplikację w telefonie, jak każdą inną, jak patrzymy godzinami na różne Facebooki i tym podobne, to możemy kilka sekund zerknąć w aplikacji i zastanowić się, kiedy jaki sprzęt uruchomić. Fajnie, jak mamy sprzęty w domu, jak pralki, suszarki, zmywarki, z programowanym opóźnieniem startu. I ja, choć nie mam taryfy Pstryk na ten moment, bo jestem prosumentem na starych zasadach, no to mówię, zastanawiam się nad tą taryfą, nad drugim licznikiem, a do tego od lat używam tutaj dwustrefowej taryfy, czyli wszystkie sprzęty z opóźnieniem uruchamiają mi się w nocy, tak żeby dokupować tylko tani prąd. No ale kurczę, kusi mnie, żeby dokupować prąd prawie za darmo. No i stąd mój pomysł na drugi licznik i taryfę Pstryk. Dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś już używa z Was takich tutaj rozwiązań. Z ciekawostek powiem Wam, że tutaj Bartek Derski też testuje u siebie Pstryk, no i ostatnio zastanawiał się, co tu jeszcze naładować, jak prądu zużyć, no bo dało się naładować samochód i jeszcze na tym zarobić. Także są nowe możliwości. Kiedyś to była tylko fotowoltaika i wtedy można było za jakieś tam śmieszne grosze, bo amortyzacja fotowoltaiki to jakieś 10 groszy za kilowatogodzinę się ładować, a dzisiaj są nawet lepsze możliwości, bo można to zrobić całkiem za darmo, no tylko trzeba poznać się na tym, jak zawsze, zainwestować najpierw troszkę czasu. Na szczęście przy tej inwestycji nie trzeba inwestować pieniędzy, bo przy fotowoltaice no to było nawet kilkadziesiąt tysięcy, które trzeba było zainwestować, żeby elektrykiem jeździć za darmo. A dzisiaj przy taryfach dynamicznych, jak popatrzymy na taką średnią cenę kilowatogodziny przy ogarniętym użytkowniku, no to znowu to będzie paręnaście, może parędziesiąt groszy za kilowatogodzinę i kilka złotych za 100 kilometrów. Także są kolejne możliwości. Jeśli tutaj skorzystacie z mojego kodu polecającego, to jest na prąd 50, no to będziecie mieli minus 50 zł rabat na pierwszy rachunek, a pośrednio będziecie wspierać kanał Na Prąd po Polsce. Także jak zawsze wszystkim dziękuję za uwagę, mądrych, przemyślanych decyzji, żeby Wam te decyzje służyły na lata i żebyście nie musieli co miesiąc wydawać pieniędzy z Waszego portfela, a cieszyć się tanią jazdą. Tego Wam życzę. Do zobaczenia. Cześć.